Oto jest bardzo nudny film z przypływu morza irlandzkiego, w którym to film pokazuje w bardzo nudny sposób, jak się jedna woda z lewej, a właściwie z prawej, spotykać będzie z wodą z lewej. I czynić to będzie już za chwileczkę. W trybie postępującym.
Kopulacja nastąpi. A my spierdalać dalej.
Reżyser podejdzie odrobinę bliżej, żeby było widać, jak ta woda się spotyka. Jak ona tam, chciałem powiedzieć popierdala, ale nie powiem. Jak ona tam sobie ta woda tam sobie tak się posuwa się za przeproszeniem. Idzie, idzie, idzie woda, stamtąd idzie. Stamtąd przyszła. Takim sobie tutaj kanałem. I się spotyka z drugą wodą. I jak to mówią, góra z górą się nie zejdzie, a woda z wodą zejdzie, czasem nawet spłynie do Bałtyku.
A woda z wodą. A
Uwaga, 3, 2, 1, kopulacja, połączenie nastąpiło. Pięknie jest.
zaczniemy spierdalać.
Teraz musimy uciekać z tej plaży, bo nas zaleje.